W tym filmie zostanie zaprezentowany Alarm Guardian 1, omówione zostaną jego funkcje oraz pokażę, jak zaprogramować różnego rodzaju czujki. Tak prezentuje nam się Alarm Guardian 1. Po otwarciu ukazuje nam się klawiatura, szereg diod po lewej i po prawej stronie oraz wyświetlacz LCD. Na tyle natomiast widać klapkę, pod którą znajduje się nasza bateria. Jest to bateria, która służy do podtrzymania naszego alarmu na wypadek braku zasilania w sieci domowej. Na górze widzimy szereg złącz typu ARC, do których możemy podpinać różnego rodzaju czujki bądź syreny i widzimy slot na karty SIM, ponieważ jest to alarm GSM. Włóżmy zatem kartę. Standardowo w każdym telefonie odchylamy nasze gniazdo, wkładamy naszą kartę w postaci dużej karty SIM. Karta jest zainstalowana. Po prawej stronie możemy zobaczyć, jest przełącznik on-off. Przełącznik ten odpowiada nam za załączenie naszej właśnie baterii podtrzymującej. W tym momencie jest ona wyłączona, zasilanie jest odłączone, więc nasz alarm nie działa. Od spodu natomiast zwróćmy uwagę, jest złącze DC, do którego podłączamy nasz zasilacz, który jest w zestawie. Zasilacz jest 12-woltowy o wydajności prądowej 1 A. Podłączam. Tutaj widzimy miejsce na wyprowadzenie naszych przewodów od boku alarmu, a następnie wpinam do sieci. Po włączeniu naszego zasilania widzimy, że nasz system alarmowy się włącza. W zestawie z alarmem otrzymujemy czujkę typu kontaktron, montowaną na drzwiach bądź oknach, czujkę ruchu, czyli tak zwaną czujkę PIR podczerwieni oraz przewodową syrenę alarmową oraz dwa piloty do alarmu. Jak widzimy, mamy klawiaturę numeryczną, mamy zazbrajanie alarmu, rozbrajanie alarmu, funkcję SOS oraz funkcję, która pozwala nam na wybieranie numeru telefonu. W tym momencie, jak widzimy, alarm jest zazbrojony. Informuje nas o tym kłódka. Zasięg naszej sieci GSM, jak widzimy, jest maksymalny. Przykładowa data oraz godzina. Hasło tak zwane serwisowe jest to hasło 6666, czyli 4 szóstki. Po wpisaniu każdego z haseł musimy zatwierdzić go tak zwanym znakiem hash.
I nasze hasło potwierdzamy, jak mówiłem, znakiem hash.
Wprowadź instrukcję.
I w tym momencie wprowadzamy wszelkiego rodzaju instrukcje służące do programowania bądź robienia ogólnych ustawień alarmu, w tym dokładnie trybie. System wyjdzie z tego trybu po 40 sekundach. System automatycznie wyjdzie po kliknięciu gwiazdki, a następnie hash. Instrukcja całego alarmu jest w języku polskim, więc nie powinien on sprawić żadnych trudności. Jednak pokażę Wam, jak zaprogramować wszelkiego rodzaju czujki. Zacznijmy od zaprogramowania pilotów. Jak widać, przyciski nie działają w tym momencie, więc wchodzimy do naszego menu serwisowego
Wprowadź instrukcję.
i wprowadzamy instrukcję 21 i klikamy hash.
Kodowanie pilota.
W tym momencie musimy odezwać się z naszego pilota jakimkolwiek klawiszem.
Kodowanie zakończone. Kodowanie pilota.
System przechodzi automatycznie do dodawania kolejnego pilota, więc weźmy nasz drugi pilot.
Kodowanie zakończone. Kodowanie pilota.
Jak widzimy, dwa piloty zostały dodane. W tym alarmie możemy zaprogramować do 5 pilotów. Sprawdźmy teraz poprawność działania.
Alarm uzbrojony. Alarm rozbrojony.
Jak widać, pilot nasz został poprawnie zaprogramowany. Teraz dodajmy naszą czujkę PIR.
Wprowadź instrukcję.
Nasza instrukcja to będzie 31 oraz 0 bądź 1. 0, jeżeli chcemy, aby polecenie syreny zewnętrznej było zablokowane, natomiast 1, jeżeli polecenie syreny zewnętrznej ma być czynne. Więc sprawdźmy. Ustawmy polecenie syreny zewnętrznej czynne. A następnie naruszamy naszą czujkę i klikamy hash.
Zaprogramowano.
Nasza czujka została zaprogramowana. Każdą czujkę musimy w jakiś sposób naruszyć, aby ona wydała sygnał do naszej centrali. Dokładnie w ten sposób programujemy różnego rodzaju czujki. Jak widzimy, mamy tutaj inną czujkę PIR. Włączamy ją od boku. Przechodzimy w tryb programowania.
Wprowadź instrukcję.
Tym razem wybierzemy polecenie syreny zewnętrznej zablokowane, czyli wybierzemy 3, 1, 0. Uruchamiamy naszą czujkę, aby wykryła ruch i naciskamy hash.
Zaprogramowano.
Kolejna czujka została zaprogramowana. W ten sposób dodajemy wszelkiego rodzaju czujki. Teraz nasz kontaktron. Musimy go otworzyć.
Wyciągamy baterię i ściągamy z niej osłonę foliową. Odbezpieczoną baterię wkładamy na miejsce. Jak widzimy, nasza czujka wydała 3 krótkie sygnały świetlne. Zamykamy z powrotem. Jest to czujka, którą umieszczamy na przykład na oknach. W momencie otwarcia jednego ze skrzydeł, jak widzimy, czujka nasza zareaguje. Do programowania możemy użyć po prostu tego przycisku, który tutaj się znajduje. Wchodzimy w nasze ustawienia.
Wprowadź instrukcję.
Wchodzimy.
Zaprogramowano.
Kolejna czujka została dodana. Możemy także kasować nasze czujki. Wchodzimy w nasze menu.
Wprowadź instrukcję.
Instrukcja to jest 24 i po 24 wybieramy numer od 02 do 99. Powiedzmy czujkę 03 usuniemy, potwierdzamy.
Kasowanie zakończone.
Czujka została usunięta. Możemy także usunąć wszystkie czujki. W tym przypadku klikamy po prostu 25
Kasowanie zakończone.
i wszystkie czujki zostały usunięte. Pamiętać należy, że wykonując komendę 25 nasze piloty pozostaną wciąż zaprogramowane. W tym alarmie posiadamy 4 typy stref obrony. Strefę 0, 1, 2 oraz 3. Jeżeli ustawimy tryb alarmu detektora na 0, to ten detektor nie wywoła alarmu urządzenia głównego w żadnym trybie. Jeżeli wybierzemy 1, to detektor wywoła alarm urządzenia głównego, uzbrajając alarm na zewnątrz lub w domu. Strefa druga, czyli ten detektor wywoła alarm urządzenia głównego tylko w trybie uzbrajania na zewnątrz, a urządzenie główne jest w trybie uzbrajania w domu. Detektor nie może wywołać alarmu urządzenia głównego. I kolejny tryb pod cyfrą 3, czyli w zasadzie czwarty typ strefy obrony, to detektor wywoła alarm urządzenia głównego w każdym z trybów. I ten typ jest zalecany do wszelkiego rodzaju czujek dymu, gazu bądź zalania. One mają działać niezależnie od tego, czy alarm mamy uzbrojony, czy rozbrojony. Powiedzmy, że zaprogramujemy naszą pierwszą czujkę na typ pierwszy. Metoda działania jest następująca. 26. Po tej instrukcji podajemy numer naszej czujki. Niech to będzie 0, 1, a następnie wskazujemy typ alarmu jednej strefy obrony i zaprogramujmy to na dwójkę, czyli 1, bo się zaczyna, jak pamiętamy, od zera. I potwierdzamy to klawiszem hash.
Jeszcze raz dla jasności. Pierwsza strefa to jest 0, druga strefa to jest 1, trzecia strefa to jest 2 i czwarta strefa to jest 3. W ten sposób zaprogramowaliśmy strefę dla detektora bezprzewodowego. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zaprogramować detektor przewodowy, robimy dokładnie tak samo, tylko zamiast polecenia 26, które wydaliśmy na początku, wydajemy 47 dla czujek przewodowych. Reszta procedury jest dokładnie ta sama, czyli wybieramy dalej numer czujki dwucyfrowy oraz jeden typ strefy obrony. Programowanie czujek przewodowych wygląda dokładnie tak samo, tylko początkowo zaczynamy od cyfry 27, a następnie podajemy ośmiocyfrowy kod naszej czujki. Następnie możemy włączyć bądź wyłączyć powiadomienie naszej syreny zewnętrznej, czyli kiedy podepniemy sobie naszą syrenę, rozbrajając alarm, możemy zrobić tak, aby ta syrena wydawała z siebie dźwięk bądź go nie wydawała. Powiedzmy, że chcemy ten dźwięk wyłączyć. W tym celu wchodzimy w nasze menu.
Wprowadź instrukcję.
Instrukcja 31 i 0, jeżeli chcemy, żeby nasza syrena zewnętrzna nie wydawała dźwięków, bądź 1, jeżeli chcemy, żeby wydawała. My powiedzmy, że nie chcemy.
Zaprogramowano.
Funkcja została zaprogramowana prawidłowo. Teraz ustawmy opóźnienie uzbrajania naszego alarmu. Jak wiemy, zazbrajając nasz alarm, musimy pozostawić sobie chwilkę na wyjście z domu bądź z pomieszczenia. W tym celu musimy ustawić sobie jakąś zwłokę. Wchodzimy w ustawienia.
Wprowadź instrukcję.
Instrukcja 33 i teraz podajemy przedział czasowy od 0 do 99 sekund. Powiedzmy, że ustawimy sobie 0,5 sekund i potwierdzamy to naszym hashem.
Zaprogramowano.
I teraz zobaczmy, zazbrajamy alarm.
Alarm uzbrojony.
Po 5 sekundach alarm zostaje uzbrojony. Możemy też ustawić zwłokę dla naszego alarmu. Kiedy nasza centrala dostanie sygnał od którejś z czujek, że alarm został naruszony i odczeka odpowiednią liczbę sekund do włączenia alarmu. Zaprogramujmy to.
Wprowadź instrukcję.
Instrukcja 34, a następnie podajemy liczbę sekund. Powiedzmy 0,3 sekundy.
Zaprogramowano.
Teraz zaprogramujemy liczbę cykli ponownego łączenia się z nami, jeżeli na przykład nie odbieramy telefonu, ile razy nasza centrala ma z nami się próbować kontaktować. Wchodzimy w menu.
Prowadź instrukcję.
Instrukcja 35 i podajemy liczbę cykli, powiedzmy 0, 5. Pięciokrotnie nasza centrala podejmie próbę kontaktu z naszym numerem wprowadzonym telefonu.
Zaprogramowano.
Teraz jeszcze ustawimy liczbę tak zwanych dzwonków, czyli liczbę impulsów, sygnałów, które nasza centrala będzie wykonywała podczas jednego takiego cyklu. Procedura 36 i podajemy liczbę naszych dzwonków, powiedzmy 8.
Zaprogramowano.
Teraz zmieńmy hasło użytkownika. W tym celu używamy komendy 38, a następnie podajemy czterocyfrowe hasło. Na przykład raz, 2, 3, 4 trójki. Potwierdzamy.
Zaprogramowano.
Teraz zmienimy hasło jeszcze administratora. W tym celu klikamy 39 i następnie czterocyfrowe hasło. Teraz mieliśmy 4 szóstki, powiedzmy, że będą to teraz 4 dziewiątki. I potwierdzamy haszem.
Zaprogramowano.
Sprawdźmy teraz, czy dobrze to zrobiliśmy. Wychodzimy do menu głównego. Wcześniej wchodziliśmy poprzez 4 szóstki. System odrzucił. 4 dziewiątki, tak jak zaprogramowaliśmy, teraz sprawdźmy.
Prowadź instrukcję.
Jak widzimy, nasze hasło zostało poprawnie zmienione. A teraz ustawmy blokadę klawiatury. W tym celu, będąc w menu, wybieramy pozycję 40 i wybierzmy pozycję 1, czyli nasza klawiatura zostanie zablokowana.
Zaprogramowano. Wprowadź hasło.
Jak widzimy, żeby teraz zazbroić nasz alarm, musimy wprowadzić hasło.
Alarm uzbrojony.
I dopiero teraz alarm został uzbrojony. Także mamy możliwość ustawienia automatycznego zazbrajania się i rozbrajania alarmu. W tym celu wchodzimy do naszego menu.
Prowadź instrukcję.
Wchodzimy w instrukcję 42 i teraz podajemy AA, BB. Będzie to nasz czas rozbrajania, czyli powiedzmy, że będzie to godzina 11, powiedzmy 15. A następnie podajemy XXYY, czyli będzie to czas uzbrajania, czyli powiedzmy niech się alarm uzbraja o godzinie 22:30. Potwierdzamy.
Zaprogramowano.
Jak widzimy, pojawiła się tam tutaj ikona zegara, co oznacza tyle, że alarm o konkretnych godzinach się włącza bądź wyłącza. Możemy to wyłączyć, tak jak pokazywałem wcześniej.
Prowadź instrukcję.
Zaprogramowano.
W tym momencie wyłączyliśmy tą opcję. Jeżeli tam byśmy kliknęli 41 i wybrali funkcję z numerem 1, wrócilibyśmy do naszych poprzednich ustawień. Jeżeli wybieramy tak jak teraz 0, nasz timer jest wyłączony. Jako że jest to alarm GSM, dodajmy numer telefonu, z którym ma się on kontaktować w przypadku na przykład naruszenia naszego alarmu. Wchodzimy w menu,
Wprowadź instrukcję.
wchodzimy w instrukcję 51, a następnie podajemy nasz numer telefonu i potwierdzamy.
Zaprogramowano.
Jeżeli chcielibyśmy dodać kolejny numer telefonu, to klikamy tym razem nie 51, tylko 52. Wprowadzamy nasz numer telefonu i zatwierdzamy klawiszem hash. Tych numerów możemy dodać w sumie 6 i są tutaj cyfry, tak jak mówiłem, od 51 do 56. Możemy także nasze numery telefonów wszystkie skasować. W tym celu wchodzimy w instrukcję 43. Zatwierdzamy.
Zaprogramowano.
Wszystkie zaprogramowane numery telefonów zostały w tym momencie usunięte. Możemy także dodać dwa numery telefonów, pod które zostaną wysłane SMS-y. W tym celu używamy instrukcji 49 dla pierwszego numeru bądź 50 dla drugiego i podajemy nasz numer telefonu. Teraz jeszcze zaprogramujmy nasz zegarek. W tym celu wchodzimy w instrukcję 48, a następnie wprowadzamy po dwie kolejne cyfry. Pierwsze dwie cyfry to będzie nasz obecny rok, następnie miesiąc, następnie data, następnie bieżąca godzina i teraz podajemy na końcu minuty.
Zaprogramowano.
Jak widać 2018, 5, 21, a po wyjściu do menu mamy 22:44, tak jak to ustawiłem. Na sam koniec dodajmy jeszcze naszą syrenę. Syrena, jak widać, posiada dwa przewody, czerwony oraz czarny, odpowiednio plus oraz minus i wpinamy się pod dwa ostatnie piny po prawej stronie. Odpowiednio są one oznaczone BZ minus, BZ plus. I w ten sposób nasza syrena została podpięta. Oczywiście musimy zastosować tutaj kabel o odpowiedniej długości, takiej jaka będzie nam potrzebna do wyprowadzenia naszej syreny w dogodne dla nas miejsce. Sprawdźmy teraz poprawność zainstalowania naszej syreny.
Alarm uzbrojony. Alarm rozbrojony.
Alarm uzbrojony.
Jak widzimy, syrena działa poprawnie. Jak widać, alarm jest bardzo schludny, elegancki, banalnie prosty w zaprogramowaniu. Bardziej szczegółowa instrukcja jest dostępna również w języku polskim, jest ona dołączona do zestawu z alarmem. Możemy poszerzyć go o szereg różnorakich czujek. Musimy jedynie się upewnić, że dana czujka pasuje nam do systemu alarmowego. Z instalacją tegoż alarmu powinien poradzić sobie nie tylko wykwalifikowany personel, ale również każdy przeciętny domowy majsterkowicz, który chciałby u siebie taki alarm zamontować. Nie powinien on sprawić najmniejszych kłopotów.